No, więc tak, widzki i widzowie, panie i panowie. Dziś będziemy szukać w tamtych okolicach. O, tam, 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 daleko, daleko, daleko. I zobaczymy, jak to się przedstawia. Co wyjdzie, co to wyjdzie. A co nie, to nie, no to zobaczymy. To teraz w magiczny sposób będziemy się teleportować tam. Dosłownie tam i hen, hen, hen. Jak się przeteleportujemy, to zaczynamy. No, to lecimy. O, więc jesteśmy w połowie drogi. Tu poletka mniej więcej widać. Tam, a my i tak będziemy się kierować w tamtą stronę. Ale tu widzę, taki lasek jest i drobne pole. No i cień. Bo wczoraj było zbyt chłodno, więc sobie darowałem te trzydzieści dwa stopnie. Dzisiaj ma być trzydzieści cztery, więc w tym kominie mi trochę lepiej będzie, bo troszkę ten komin schładza ciało. No. No. I tyle. To nic, lecimy. Sprawdzamy ten lasek, co tu się kryje. I widzimy się przy pierwszym dołku. To za chwilę się widzimy. A w pierwszym dołeczku wpada co? Standard tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty pierwszy. O, a to ma swoje lata. Więc tak mówię, lecimy tam do przodu. No a tu widzę, teren jest śmietnik, ale zobaczymy. No i co my tu mamy? Tubka z pastą. Dlatego nie jestem zwolennikiem pól, bo na polach jest syf. Po prostu. Ale nic, coś może tu wypadnie. Bo jestem sam ciekaw, bo teren jest tak ogromny, że no, że masakra, nie? Tu, tam i ówdzie. To lecimy do przodu. I na razie same takie ciekawe fanty. Puszka z Tatry.
To do przodu. A tu w zakopanej już dziurce wpadł kolcok. Więc coś tu może wojennego będzie. Nie liczę na to, ale może będzie, no. Zobaczymy. Jakiś lasek jest. Pole kukurydzy wraz z dziećmi kukurydzy. Aj, do przodu. Co mamy? Tego się nie spodziewałem. Rolnik Peksa chyba podłogówkę robił na tym polu, żeby ciepło było w zimę. Na to włazi. A tak fajnie biło. Wyłaź ty, zarazo. Nie, będzie dłuższy, ale to kawałek jest tylko, widzę. Tu odcięty. Więc hop se nie zagrzeje. Nic, idę na chwilę po drzewko, zaraz się dychnąć, bo jest gorąco jak masakra. I do przodu lecimy. Więc fanciory na razie same fajne wypadają. Masakra. No i w zacnym dołeczku <clears throat> kawałek łuski. Nawet nie widać jakiej. A tak to na razie tubki z past, puszki, kapsle, więc też se daruję. I nic więcej. Syf, kiła i mogiła. I na rewiry wpada <clears throat> kuleczka ze szrapnela. Taka oto, oto. Wszedłbym do tego lasu, ale tam są takie chaszcze, że odpuszczę sobie. Jak miało być pole, to niech będzie. Zobaczymy. Na razie jest kulka, to nie ma źle. No i co mogę powiedzieć? Tereny naprawdę zacne. Stamtąd już się wracam z powrotem. Idziemy dalej. Tereny zacne, ale żeby sobie chyba koc rozłożyć i się wyspać. Bo ma mało liczę, że coś tu znajdę. Na razie kupa złomu, nawet nie ma co pokazać, no ale zobaczymy. Jak się nie trafi moneta, to stąd nie idę. Niestety. No ale tak to już jest w tej pasji, jakby to powiedzieć.
Nie ma co szukać, samo się znajdzie. Dobra, lecimy dalej. I jak na razie to no takie same super fanty po menelach. Przynajmniej by się darowali na takim polu. No nic. Mówiłem wcześniej, coś czuję, że będzie marnie, ale zobaczymy. To lecimy dalej. I tu chyba mam fant dnia, coś tak czuję. <laughs> Bo na razie to echo. Nie ma nic. Ktoś jechał i zgubił, no. Jak go znajdę, to mu oddam. Lecimy dalej. Do! I w końcu wpadło, bo już myślałem, że mnie tu krew zaleje. I no, że dostała szlaga łopatą i chyba pecie. Mhm. Nie dość, że destrukt. Co to jest za moneta? Międzywojnie chyba. Nie.
Cesarstwo. dziesięć Reichspfennig. Jest tu ten pan orzełek, jest, jest. Czyli cesarstwo. Jeszcze to obczyszczę troszkę i zobaczymy. A tu się coś rusza. Co to się tu rusza? No, ale monetka wpadła, jestem w szoku. Nawet fajnie się czyści, sama od siebie. Ale trochę ją poleję i zobaczymy zaraz. Po drobnym oczyszczeniu, ale dupy nie urywa. dziesięć pfenigów. Cesarstwo. Destrukt kapitalny. Nic do pudełeczka. I trzeba lecieć dalej. Pod sam koniec widzę. Poszukamy tu jeszcze coś może wpadnie. I co wpada? Wpada Martini. A bogato. Tyle kapsli, co ja tu dziś nie znalazłem, co dziś tu znalazłem, to nigdy nie znalazłem. Masakra. To lecimy do przodu. No, a teraz pada producent polski. Taki oto jeszcze nie odkręcony, no. Ktoś zmarnował i nie wypił. Bo jak się na to patrzy, to jest straszne. No jeszcze tam ten kawałek został mi do sprawdzenia i uciekamy. No wykrywaczu weź zamilcz. No i w taki dołku chyba sreberko się trafiło. Jeszcze nie odpieczętowane. I co my to mamy? Oprócz tego, że jest to destrukt. Ale czym by się, co my to mamy? Sugerując się koroną, to będą Prusy, ale chyba nie sreberko. Spróbuję troszkę chociaż oczyścić, żeby nie zniszczyć i zobaczymy, co to wpadło. No i troszkę obczyszczona. Jest to sto dwudziesta część talara. Prusy. Coś będzie między tysiąc osiemset trzydzieści tysiąc osiemset sześćdziesiąt. No ale stan, nawet drugiej stronie obracam, tam nic nie ma, stan agonalny. No i sreberko to nie jest, lecz miedziucha. No ale coś wpadło.
Więc nasi tu byli. Więc druga monetka to nie ma źle. No ale stan widzicie sami. Nic, to lecimy dalej. No, więc tak to wygląda. Sami widzieliście. Tu się ręce normalnie aż świecą. Tak to wygląda. Jedynie te dwie monetki chyba uratowały sytuację, bo tak to by było lipa. No i nic, za dwa dni lecimy grupą do lasu. W końcu do lasu. Jakaś opuszczona stara leśniczówka czy coś takiego. Zobaczymy, co tam znajdziemy. No i zapraszam do następnego filmu i dziękuję wszystkim i pozdrawiam.